Nie widzę lampki, lampki nie
3,
Dobra, jedziemy.
widzę.
4.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Już nagrywa się. Tak jest, dobra, jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dobry wieczór, witamy Państwa bardzo serdecznie.
Witamy Świdnik Wysokich Lotów, witamy bardzo serdecznie.
Kabaret Nowaki. To jest Tomek.
Jestem Tomek.
Tu jest Kamil.
A to jest Adrianna.
Ej, ale zawsze mogłam być Eweliną.
Tak, a ja miałem być Kasią, jak się urodziłem, ale rodzicom nie wyszło. Drodzy Państwo, mamy przed sobą koszyczek <laughs>
<laughs> Się okazało, że ma.
Koszyczek pełen niespodzianek.
wielkanocny, pełen niespodzianek i
I
Proszę
są tutaj
losujemy.
bardzo.
pytania, więc Adrianna, nasza sierotka, wylosuje.
Tak się mówi.
No tak się mówi, zawsze ten, co losuje, to sierotka jest.
No tak się mówi, no.
Ne.
No. I pierwsze pytanie, ja zadam pierwszy.
Dawaj.
<laughs> Aha, no
Komu?
Czekaj, tutaj do mikrofonu zadawaj.
przecież to jest ale przecież to jest my wiemy.
No.
Kto najczęściej się spóźnia?
Dziękuję. Drugie pytanie.
Dziękujemy, drugie pytanie.
Ale szybko pójdzie.
To jest bardzo proste
Ja
Czekaj, czekaj, czekaj.
pytanie.
mogę powiedzieć.
Nie, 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 przestań.
Kto najlepiej oszukuje?
<laughs>
Dobrze, trzecie.
Ej, dajcie szansę. Może ja sobie sama wylosuję.
No to, dobra, wylosuj, wylosuj, no.
Ja sobie sama
No,
Wylosuj, dobra, to już mam,
wylosuję.
wylosuj sobie.
to już mam.
To jest pytanie.
S. No. No.
Kto najdłużej śpi? Marciniak. Nie, teraz my robimy z Kamilem.
Nie, to trzeba przyznać, że jestem...
Tak.
Tak, że bardzo lubię spać.
Nie tłumacz się dobrze, czy
Bardzo,
Dobra.
ja się tłumaczyłam?
bardzo lubię spać. Ale nie, no słuchajcie, no bo to trzeba coś tak.
Ale to jest świetny wywiad, słuchajcie, to jest świetny wywiad, bo to naprawdę...
Tak.
Kto najdłużej przygotowuje się do występu?
I kolejne pytanie.
Robi mi się przykro powoli.
Kto najgorzej jeździ samochodem?
Słuchajcie, to, że nie,
Słuchajcie, to jest najlepszy wywiad, jaki mieliśmy, naprawdę.
Ja tak, przysięgam. To jest,
Ale...
przepraszam, tu akurat ja muszę, jeżeli, bo chłopaki nie dają prowadzić mi busa i
nie, to nie ma co się tłumaczyć. Karol! Karol! Bo Karol to jest nasz techniczny taki, czekaj, nie możemy wszyscy naraz mówić. Karol jest naszym technicznym i on też, możemy mu dać te pytania bez ten i on odpowie.
Czekaj, ja tu mam już.
Dobra, już jest następne.
No, jest.
ja chcę prowadzić busa, oni mi nie pozwalają.
Kto najczęściej zapomina tekstu?
Ada, to są pytania pod ciebie robione.
A to rodzina jakaś układała te pytania dla Adriany?
To jest ktoś, ale to państwo obserwowali nas, na pewno gdzieś, no, no.
Ja następny. Kto najbardziej stresuje się przed występami?
No, następna. Ten wywiad poświęcony jest Adriannie Borek.
Ktoś, albo mnie ktoś podgląda, albo ktoś za mną jeździ.
Ale to jest fantastyczny wywiad.
Kto najgłośniej chrapie podczas podróży?
Najgłośniej chrapie podczas podróży.
A to nie, to chodź Ada, chodź.
Widzicie? Chociaż po jednym wam się.
Tak, tak.
Ej, no ale to jest udowodnione naukowo.
Chociaż po jednym.
Tak, nie, oczywiście jest.
Jest! Mamy dużo nagrań.
Kamil naprawdę chrapie mocno, mocno.
Ostatnie ja. Ten chrapie.
Tak jeszcze.
Ten śpi, ten chrapie, a reszta w ogóle
Ada.
No.
nie. Kto najlepiej śpiewa? Adrianna!
No, dobra,
Nareszcie coś miłego!
A ja najśmieszniej. Ja
dobrze, no co się.
Nie, ale to było kto najlepiej, nie kto najśmieszniej.
najśmieszniej, bo nie umiem. No ale to.
Słuchajcie, chcieliśmy podziękować
Ja najlepiej.
Słuchajcie tam.
tutaj.
Urzędowi Marszałkowskiemu.
Tak.
Nie, ale nie, czekaj, czekaj, na poważnie, na poważnie.
Ta żółta serwetka świadczy o tym, że... No poważnie, dobra.
Chciałem powiedzieć bardzo poważną rzecz taką.
Nie ma powodu, jesteś w kabarecie.
Poważną rzecz. To był najlepszy wywiad, jaki do tej pory został z nami przeprowadzony.
Poważnie. Tak.
Czy moglibyśmy sobie te pytania zachować?
Pytania spłynęły. Pytania spłynęły.
To był najpiękniejszy wywiad i to jeszcze takie celne te pytania, takie życiowe, prawdziwe, takie...
Tak. Trafione. Od razu widać, że ktoś się zastanawiał nad tym.
Tak, że ktoś obserwuje nas i wie...
Mam skeltera.
Co masz?
Co masz?
Skalting.
Skaltera. Mam skaltera, jeździ za mną i mnie nęka i widzi wszystko i wie o mnie wszystko.
I widzi wszystko. Drodzy Państwo, pytania w punkt. Kto najczęściej zapomina tekstu? Kto najdłużej śpi?
Ja nie wiem.
Kto najbardziej stresuje się podczas występu?
To i do ciebie było.
Kto najdłużej przygotowuje się?
Kto najgorzej jeździ samochodem?
To jest
No właśnie.
Nie.
wszystko Adrianna. Ja bym Karola naprawdę zawołał. Karol to jest nasz technik, który z nami jeździ, nasz inżynier dźwięku i on wszystko potwierdzi, że to jest prawda, że nie się wygłupiamy.
On też odpowie tak samo jak my. A ja mam teraz takie pytanie. Możemy dostać ten wywiad też w formie PDF-u?
PDF-u. Może w Wordzie.
W Wordzie albo w PDF-ie.
Poprosimy w Wordzie. No, tak.
Nie. W notatniku, w notatniku.
I prześlijcie twardym łączem.
Dokładnie. Nie.
Było nam bardzo, ale to
Bardzo miło.
Tak.
bardzo miło.
Pozdrawiamy Świdnik.
Oprócz tego, że mam skeltera, to wszystko w porządku, wszystko wie.
<laughs> Masz skeltera, który wie wszystko o tobie i konstruuje pytania.
Niektórzy mają holtera i żyją.
I
Dobrze, ale nie. Kogo mamy pozdrowić? Jeszcze bardzo byśmy chcieli pozdrowić.
Nie uwierzycie, ale pozdrawiamy czytelników.
bardzo serdecznie wszystkich oraz tych, którzy zamierzają, oraz tych, którzy będą zachęceni.
Tak.
Czytelników
Wszystkich czytelników
Portalu.
portalu Świdnik Wysokich Lotów.
portalu Świdnik Wysokich Lotów w Świdniku.
Robicie świetne wywiady.
Tak.
Świetne wywiady robicie.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Tak, bardzo dobry.
Naprawdę.
Czytajcie nas, oglądajcie nas.
Tak.
Albo inaczej.
A ty już pracujesz w Świdniku.
Czytajcie ich, oglądajcie nas.
<laughs>
Ja już to chyba ten skalter jest stąd, więc ja chyba już będę miała gdzieś chatę jakąś.
Dobra.
Ja się już gdzieś przekimam.
Pozdrawiamy serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Kabaret Nowaki.
Ale razem z koszykiem możemy wziąć?
Tak, idziemy, weźmiemy jajka, będziemy tam
Tak.
Dobrze.
trzymać.
Chodź, weźmiemy sobie wszystko,
Dziękujemy bardzo.
Dobra, chodź, weź też
weźmiemy.
A mikrofon mogę?
mikrofon, weź i krzesło.
Tak, ja wezmę.
Jeszcze nie było jednego pytania. Kto bierze wszystko zewsząd?
<laughs> Tak, zewsząd.
Ada bierze.
A drugie pytanie, kto zabiera zawsze wszystko? To
Ja!
Tak, tak.
też Ada, to możemy. Dziękuję, pozdrawiamy.